Sport i migrena. Witaj, wychodzę z migreny. Tutaj ja, Karolina, z programu Świadomego Kontrolowania Migreny. Właśnie jestem po treningu. Jeszcze cała jestem mokra, ale przez chwilę chcę, żebyś zobaczyła, jak wyglądał mój trening, jak wygląda mój codzienny trening. Jeszcze do tego jest czasem bieganie albo jazda rowerem, najczęściej też pływanie, jak jest ciepło. Przez praktykę jogi i kaligrafii Health udało mi się zatrzymać moje cotygodniowe migreny, które występowały potem tylko kiedy miałam miesiączkę albo co 2 tygodnie. I też nie były bardzo długie, na szczęście, już to nie były migreny z wymiotami, tylko ból głowy i ogromny ból głowy i wycięcie z życia codziennego. W ogóle nie było mowy, żebym mogła regularnie uprawiać jakiś sport albo w ogóle się wysilać bardzo mocno, no bo za chwilę wracało, bo to za duży bodziec dla mojego ciała. Podzielę się z Wami tym, że właśnie jest trzeci dzień miesiączki i już mogę zacząć ćwiczyć. Zasada dla kobiet, które mają migreny, jeśli jeszcze one są dosyć intensywne, jeśli często jest tak, że one występują w okolicach menstruacji lub owulacji, to <clears throat> zachęcam Cię, żebyś w tym czasie zrezygnowała ze sportu. Ale nie zrezygnowała z niego w ogóle. To jest taka porada dla kobiet, które mają migreny, najczęściej po sporcie albo w czasie właśnie, kiedy jest miesiączka, menstruacja, często też jest kiedy jest owulacja, ciało jest wtedy <clears throat> bardzo takie, w takim przejściu, takim bardzo wysokim punkcie wrażliwości. Na przykład, tak jak ja, przez 3 dni, kiedy moje ciało było naprawdę słabe i czułam, że no nie będę się zmuszała do sportu, bo nie dam rady i wiem już, że to nie jest dla mnie korzystne, że mogę te 3 dni sobie przeczekać, odpocząć, robić wszystko, żeby mój układ nerwowy nie był przebodźcowany, bo i tak już reaguje zazwyczaj bardzo mocno na różne zewnętrzne czynniki. Więc tutaj w tym czasie ja dbam o siebie, żeby jak najmniej rzeczy było takimi bodźcami do tego, żeby moje ciało było przeciążone, żeby mój umysł był przeciążony, żeby moje emocje wybuchały. I wtedy już wiem, że muszę ze sobą być ostrożna. Ale jak przychodzi czas, że już czuję, że to mija, <clears throat> czyli na przykład teraz trzeci dzień już, to zaczynam po prostu sport i moje ciało ma tyle energii, wszystko zbalansowane, już dużo lepiej jest niż 2 dni wcześniej, kiedy właściwie byłam w stanie tylko płakać i czuć, że wszystko mnie boli i że nie jestem w stanie ruszyć chyba nawet tylko palcem.
Więc ja sobie na to pozwalam i nie krytykuję siebie, wiem, że to jest czas przejściowy, wiem, że to moje ciało takie jest i ono sobie tego potrzebuje i daję sobie na to czas. Piję wtedy dużo dobrych rzeczy, nie objadam się słodyczami, naprawdę uważam na to, żeby nie jeść słodkiego. Najczęściej wymieniam to na smoothie, na jakąś dobrą herbatę z mlekiem migdałowym lub migdałowo-owsianym. Staram się jeść migdały, nerkowce albo prażone na przykład, żeby to było trochę fajniejszy smak. Pilnuję też swoich emocji, pilnuję tego, co myślę, bo tam się gromadzi tak dużo tego wszystkiego negatywnego, <laughs> niestety, że to sobie obserwuję bardzo uważnie. Ile miesięcy ja już jestem bez migreny? Bardzo długo jej. To jest takie cudowne uczucie. Zdarzały się w międzyczasie takie lekkie ćmienia głowy, nawet przed miesiączką 2 dni. Tak czułam, że coś tam się dzieje, już wiedziałam, już czułam po ciele, że najprawdopodobniej to już jest ten czas. Dużo praktyki Qigong, Qigong dla kobiet, promiennego lotosu, taka jest łagodząca, że można się pootulać, podotykać tak czule swoje ciało, zatroszczyć się o piersi. W praktyce Qigong dla kobiet jest też taki masaż piersi poprzez dotykanie. I to nie jest tak, że my mamy pobudzić tutaj jakąś aktywność seksualną albo podniecenie, tylko naprawdę ten dotyk ma być czuły, łagodny, ponieważ tkanki piersi są niezwykłe. Tkanki piersi są bardzo subtelne, one mogą się rozrastać, kiedy ciało matki jest gotowe karmić dziecko. I one gromadzą bardzo dużo emocji. Tam jest tak dużo napięć, zwłaszcza właśnie w okresie przedmiesiączkowym albo owulacji. Więc spokojnie tutaj można się fajnie nauczyć tego masażu na promienny lotos Qigong dla kobiet i rozluźniać też emocje. Masaż macicy tylko poprzez dotykanie. Tutaj też nerki, boczki ciała śledziona, tutaj te punkty od nerek, końcowe punkty na meridianach nerek, tu też punkty na meridianie płuc. Także całe ciało można sobie podotykać w taki sposób leczący, uwalniający te wszystkie napięcia, uwalniający też te blokady, które są. Piękna jest ta praktyka, wdzięczna, bo dzięki niej właśnie mogę spokojnie teraz ćwiczyć i zapomnieć już nawet, jak to było mieć migrenę tak naprawdę.
Za nią tak ogromnie.
<laughs> Także super. Żywo. Jeśli masz ochotę ze mną dłużej poćwiczyć na żywo, jest wyjazd w listopadzie, 2-9 listopada na Majorkę. I tam zapraszam kobiety, grupa maksymalnie 10 kobiet, jeszcze mamy 2 wolne miejsca, w piękne miejsce, moje ukochane, to jest jak mój dom. Wyjazd organizuję z Marzeną, która mieszka na Majorce i też niedaleko mnie tutaj na północy Europy.
Marzena jest fizjoterapeutką i energoterapeutką, więc robi fantastyczne masaże. Będzie również prowadziła zajęcia z głosu. Ona sama komponuje taką muzykę wewnętrzną, intuicyjną, także coś pięknego. Będziemy ćwiczyć na plaży qigong, będziemy ćwiczyć jogę również, taką łagodną, rozluźniającą całe ciało i będziemy wędrować. Wędrówki będą spokojne, łagodne i okolica jest tak piękna, że można się nią tylko zachwycić. I niewiele osób zna te zakamarki Majorki, które znam ja i Marzenka, ponieważ razem żeśmy przeszły tam szlaki różne i ćwiczyłyśmy razem na plażach Fonte Socala. To jest taka malutka, piękna zatoczka, która po sezonie, czyli właśnie już w listopadzie, jest taka pusta, spokojna. Woda jeszcze będzie ciepła, więc będzie można też korzystać z tego bycia w naturze, w wodzie. Kto w wodzie może się tak pięknie rozluźnić, zwłaszcza w słonej wodzie. No czas na spokój, czas na łagodność, masaże twarzy, joga twarzy, trochę takich kobiecych, upiększających aspektów tego wyjazdu. Jeżeli ktoś nie chce chodzić z nami na wycieczkę po niskich takich szlakach górskich, łagodnych, to będzie mógł sobie poleżeć na leżaczku lub na piasku w Cala Guala. Spokojny czas na odpoczynek i ja też oferuję moje indywidualne konsultacje. Jeżeli będziesz chciała się dowiedzieć więcej na temat świadomego kontrolowania migreny i jak co robię i troszeczkę więcej o swoim ciele mi opowiedzieć, to jak najbardziej jest to właśnie na to czas. No i przede wszystkim na odpoczynek i relaks, który jest nam ogromnie potrzebny w słońcu, w cudownym zapachu Majorki, w cudownej przestrzeni. Dwa miejsca wolne i wszystkie szczegóły są podane w linku poniżej. Pozdrawiam Ciebie ciepło i do zobaczenia w przestrzeni online lub na Majorce lub gdzieś w Polsce w przyszłości. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i życzę Tobie jak najwięcej dni bez migreny. Albo najlepiej, żebyś o niej po prostu zapomniała. <laughs>